Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał na moim kanale. Zanim jednak zaczniemy, zachęcam Was do tego, abyście skorzystali z linków w opisie tego materiału. Dzięki temu będziecie mogli dołączyć do moich mediów społecznościowych, wesprzeć mnie, ewentualnie nawiązać współpracę. A dziś na tapet bierzemy sobie pozycję czterdzieści siedem strun, część pierwsza. Jest to komiks, za który odpowiada Timothée Labucher i jest to postać dla mnie wybitna. Mimo że może ten jego styl artystyczny nie jest jakiś fenomenalny, nie da się tego tutaj ukryć, co nie zmienia faktu, że cały czas on się poprawia, na pozytyw oczywiście, to jeśli chodzi o scenariusz i przyciągnięcie, nie wiem jak was, ale mnie na pewno, do swoich pozycji i wciągnięcie jednocześnie w ten świat, to jest absolutne mistrzostwo świata. Jego pierwsza pozycja, jaka pojawiła się na naszym rynku, i tutaj mowa o komiksie Dni, których nie znamy, okazał się strzałem w dziesiątkę, choć ja troszeczkę czasu potrzebowałem, zanim zdecydowałem się dać mu szansę. Nie żałuję. Komiks, który nie został przeze mnie doceniony w zestawieniu całorocznym, gdyż staram się, aby to były komiksy z danego roku, a on wyszedł no niestety w końcówce wcześniejszego, to mu się to nie udało. Natomiast już kolejna pozycja, Pacjent, zajęła drugie miejsce w moim zestawieniu ubiegłorocznym top dziesięć najlepszych komiksów dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jak jest z pozycją czterdzieści siedem strun? Tutaj Wam tego nie zdradzę. Bardziej chciałbym zaprezentować Wam ten komiks. Ja oczywiście ubolewam nad tym, że jest to część pierwsza, bo nie znam zakończenia. Natomiast nie ubolewam nad tym, że to zakończenie jeszcze jest przede mną i będę mógł znowu się cieszyć i podziwiać, w jaki sposób nam prezentuje on swoje historie w komiksach. Komiks został wydany przez wydawnictwo Nonstop Comics i oczywiście tak samo jak w przypadku poprzednich dwóch tytułów, też odpowiadają oni za tą właśnie pozycję. Tak się prezentuje grzbiet komiksu. Może wezmę Wam go, pokażę w ten sposób. No i oczywiście tył. Cena okładkowa to sto czterdzieści dziewięć złotych, ale myślę, że jesteście w stanie znaleźć go w jakichś sklepach internetowych troszeczkę taniej. Tutaj Wam przedstawię, jeżeli chcielibyście w szybkim skrócie, zarys fabuły.
I zajrzyjmy do środka, jak się prezentuje nam ta pozycja. Jest to ponad trzysta siedemdziesiąt chyba stron, o ile dobrze pamiętam. Tłumaczenie Olga Mysłowska. Także myślę, że bardzo dobrze się spisała tutaj właśnie w tłumaczeniu tejże pozycji. I brawo za to. Co do redakcji, to Krzysztof Ostrowski w tym wypadku odpowiada za tąże pozycję, a korekta Hanna Antos. Tutaj dodatkowo, jeżeli chcielibyście, potrzebowali jakieś inne informacje, możecie sobie sprawdzić. Ja spróbuję złapać ostrość. I podziękowania. Sam komiks zaczyna się dość niewinnie, a z czasem ta akcja naprawdę się rozkręca. Ja oczywiście nie będę wam tutaj w ogóle zdradzał fabuły, tylko chciałbym wam przedstawić tylko moje odczucia związane z tym komiksem. Przede wszystkim historia bardzo mnie wzięła już od samego początku i pierwsza tak naprawdę większa scena, w której pojawia się wiele kobiet i to, co się okazuje później, no zaskoczyło mnie niesamowicie. Naprawdę byłem pod mega wrażeniem, że już na wstępie autor bombarduje nas tego typu rzeczami. Ciekawostką też taką jest, że jest to dzielone na takie właśnie krótsze scenariusze, co akurat mi zawsze odpowiada, bo dzięki temu mam chwilę oddechu, zastanowienia się nad historią, bo naprawdę komiksy tego autora ja od jakiegoś czasu, kiedy nawet do nich wracam, zawsze pielęgnuję swoimi myślami, bo uważam, że to, co on tutaj robi, to jest absolutny majstersztyk. Na pewno nie podoba mi się fakt w tym komiksie tego, że ta istota, która tutaj chce tak naprawdę zdobyć serce naszego głównego bohatera, niekiedy przywdziewa właśnie takie niekoniecznie dla mnie zrozumiałe i w mojej ocenie nieatrakcyjne formy ludzkie. I to akurat mi się nie podoba. Owszem, nie wszystkie, niektóre są bardzo interesujące, a ona sama jest w stanie zrobić tutaj naprawdę bardzo, bardzo wiele, aby po prostu zdobyć ten swój upragniony cel. Cel, aby ta postać, ten nasz główny bohater Ambrose stał się takim iście protegowanym na każdy możliwy sposób, w każdej możliwej płaszczyźnie.
Czy to się udaje? Tego wam nie powiem. Na pewno w sposób, w jaki próbuje się zbliżać do tej właśnie że postaci, do tego naszego bohatera, jest bardzo ciekawy. Jest on artystą grającym na harfie i za każde wykonane zadanie, które zostanie mu zlecone, z czasem oczywiście, kiedy oni się do siebie zbliżają w jednej z form właśnie, dostaje taką strunę. Warto też dodać tutaj, że rysunki są o wiele lepsze niż, jak to wspomniałem na początku, wcześniejszych jego pozycji. Bo o ile jest to troszeczkę taka mangowa kreska, to bardziej bym powiedział, że ona głównie odpowiadała temu tomowi pierwszemu, temu tomowi, czyli mówimy tutaj o dniach, których nie znamy. W drugim, czyli w pacjencie, już troszeczkę się to zaczęło zmieniać. Natomiast w ostatnim właśnie, czyli najnowszej pozycji czterdzieści siedem stron, część pierwsza, jest tu znaczący progres, jeżeli mam mówić o stylu, jaki jest prezentowany. Naprawdę te postaci o wiele lepiej się prezentują i ogólnie jakoś całokształt historii, który poznajemy też między innymi poprzez rysunki, naprawdę mi bardzo, ale to bardzo odpowiada i widzę, że jest tylko lepiej, dlatego nie wiem, czy część druga, która liczę, że w przyszłym roku się bardzo szybko ukaże, abym mógł poznać dalsze losy, będzie trzymała ten poziom, czy pójdzie to jeszcze troszeczkę bardziej w górę. Jeżeli tak by było, byłoby rewelacyjnie. Natomiast w przypadku podobieństw związanych z tym stylem, jaki były w tym komiksie, nie będę narzekał. Na pewno też i nie narzekam na fabułę, bo fabuła dalej naprawdę, sami widzicie te przykładowe tutaj rysunki, kadry, jest naprawdę dość ciekawa i mówimy tutaj też o pewnych, nie wiem czy użycie określenia sekt, ale jakichś grup dziwnych istot, dziwnych stworzeń, które rozkoszują się wręcz niesamowitym światem ludzkim i w nim egzystują, tak, każdego dnia. Tutaj w ogóle jest jedna świetna scena, akurat udało mi się otworzyć, kiedy dochodzi do aktu morderstwa, prawda? Nic bardziej mylnego. Jest to po prostu ciasto, jak się okazuje. Przynajmniej tak to odbieramy tutaj, prawda? Nie, nie jest powiedziane, że jest to ludzka forma, owszem, ale cielesna, tylko właśnie ciasto. Tego typu rzeczy pojawia się tutaj całkiem sporo. Relacje naszego bohatera z tymi wszystkimi, dosłownie można by powiedzieć, formami ludzkimi, jakie przywdziewa nasza istota, są naprawdę interesujące i to, co z czasem się zaczyna dziać w relacji między nim a tą jego główną formą cielesną tej istoty i ten romans chyba, który można by wspomnieć, że zaczyna tutaj właśnie się pojawiać, niekoniecznie musi oznaczyć to, o czym my myślimy. To może być zgubne, to może być tylko początek czegoś więcej. Ja w sposób niesamowicie lekki czytam ten komiks. Czy szybko? Tak i nie. Tak, bo czyta się go rewelacyjnie, a nie szybko, bo chce się delektować każdym kadrem, każdą stroną, która tutaj się pojawia, gdyż jest to coś niebywałego i myślę, że mogę z czystą świadomością swojego umysłu powiedzieć, że kolejna pozycja i kolejny progres w tym lepszym kierunku, jeżeli mówimy o tej pozycji. Na pewno są tutaj rzeczy, do których mógłbym się przyczepić, nie licząc tylko wspomnianych przeze mnie tych form, które przywdziewa, ale nie będę tego robił, bo jest to tylko jakaś niewielka część całości tak potężnej pozycji, która nawet chyba ilością mogę stwierdzić, że jest większa od dwóch pierwszych, a jest to tylko część pierwsza, więc sami sobie pomyślcie, no jak to wszystko tutaj się prezentuje, jak to niesamowicie zostało przemyślane i panie Labucher, jest pan mistrzem w swoim fachu na równi z dla mnie osobiście moimi ulubieńcami, czyli mówimy tutaj o panu Jimie Lee czy Franku Millerze. Także brawo. Jak będzie dalej z tą serią? Nie wiem. Jak dalej będzie z tym autorem? Też nie wiem. Nie czytam, nie zaglądam. Chcę być zaskoczony, chcę się ucieszyć. A jak będzie oceniany ten komiks i jak y, mogę powiedzieć o nim y, ja w swojej ocenie na dziesięć? Myślę, że dziewięć i pół. No chciałbym nawet i dziesięć powiedzieć. Także to jest komiks niemal idealny dla mnie, z małymi oczywiście niedociągnięciami, ale myślę, że myślę, wierzę, że w drugiej części, która się pojawi, te niedociągnięcia znikną i wtedy będę mógł powiedzieć, że jest to absolutne mistrzostwo świata, choć już prawie jest. Także tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o tą pozycję.
Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Zachęcam Was oczywiście, abyście skorzystali tutaj na dole w linku, gdzieś będziecie mieli możliwość wejścia na stronę sklepu i nabycia tego komiksu, gdybyście mieli ochotę. Myślę, że warto. Tak samo jak i pozostałe wspomniane przeze mnie w tym materiale. Gorąco Was do tego zachęcam. Tak samo, abyście skomentowali, polubili, udostępnili. Będzie mi bardzo miło. Nie zapomnijcie też o tym, aby zasubskrybować kanał. Nie zapomnijcie też również o dzwonku. Będzie mi wtedy bardzo miło, a Wy będziecie informowani, że coś pojawiło się na moim kanale. No i generalnie będziecie na bieżąco z tym, co dla Was publikuję. Także tyle z mojej strony. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się, widzimy się w kolejnych materiałach. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.